Cztery dziesiąte do Konstantina Schmida.
A na górze zostaje ich już tylko trzech i jest zielone światło. Dawid Kubacki mówi, że tej skoczni nie lubi, ale gdyby skocznia mogła przemówić, to ona by powiedziała, że lubi Dawida Kubackiego, bo on tutaj w Wiśle radzi sobie świetnie. I zobaczmy, jest już Kubacki, wysoko leci, walczy, jest, jest daleko! O to chodziło, tutaj niełatwe warunki, dość loteryjna ta seria. Chodziło o to, żeby skoczyć do czołówki i on to zrobił. sto dwadzieścia osiem i pół metra. sto dwadzieścia osiem i pół metra, pięć punktów straci ze względu na wiatr, czyli niedużo. Noty sędziowskie, to jest teraz bardzo istotne. Dwie, trzy dziewiętnastki, dwa razy osiemnaście i pół. Wszystko skłania się ku temu, że Kubacki musi prowadzić i tak też się dzieje. I to prowadzi z dużą przewagą, dziewięć i pół punktu więcej niż Lanišek. Brawo!
Minimalnie osiem i pół metra w pierwszym skoku. Jest już Dawid Kubacki. Dziesięciokrotnie wygrywał latem zawody Grand Prix. Jak będzie dzisiaj? Trzymajmy kciuki. Dawid Kubacki już wzbił się w powietrze. Dobra prędkość na progu. Ładnie, ładnie i daleko. Brawo! A zatem będzie Polak dzisiaj także zwycięzcą. Będzie Mazurek Dąbrowskiego. Jest ten ulubiony przez nas gest Dawida Kubackiego. sto dwadzieścia osiem i pół metra. To jest jeszcze dwa i pół metra dalej niż Jan Hörl. Jak tam było z wiatrem, to zaledwie piętnaście setnych metra na sekundę pod narty. Objęte tylko punkt i sześć dziesiątych. Wysokie noty za styl. Pojawiły się cztery dziewiętnastki i Dawid Kubacki. Nie może tutaj być wątpliwości. Po raz jedenasty w karierze stanie za chwilę na naj... Mazurka Dąbrowskiego.
Da...
Dawid Kubacki pierwszy, Jan Hörl na miejscu drugim, Słoweniec Anže Lanišek dzisiaj na najniższym stopniu podium.
Dawid Kubacki po raz jedenasty wygrywa w zawodach letniego Grand Prix i on w tym momencie na tej liście wszechczasów doścignął Kamila Stocha, który ma tych triumfów jedenaście. Wyżej już tylko dwóch zawodników, Austriak Thomas Morgenstern oraz Adam Małysz, trzynaście zwycięstw.
Anže Lanišek wczoraj siódmy, dzisiaj lepiej, dzisiaj już wdrapał się na podium, zatem Słoweniec też ma powody do radości. Na miejscu drugim Jan Hörl, wczoraj debiutował na podium w zawodach letniego Grand Prix, dzisiaj po raz drugi i także na drugim stopniu. No a za chwilę Dawid Kubacki, tak jak mówiłeś, jedenasty raz wygrywa zawody letniego cyklu Grand Prix, a po raz osiemnasty zajmuje miejsce na podium. Król lata, jak przez wiele lat go nazywano, który później także potwierdził to zimą, bo przecież zdobył największe trofea, Mistrzostwo Świata między innymi w Seefeld na normalnym obiekcie, no i wygrał turniej czterech skoczni, to także bardzo prestiżowy sukces. Brawa dla Dawida, który dzisiaj skakał pięknie, daleko, no i wygrał z przewagą dość zdecydowaną sześć i sześć dziesiątych punktu nad Janem Hörlem i ponad czternastu punktów nad Anže Laniškiem.
A zatem w pełni biało-czerwony weekend, bo w sobotę najlepszy był Jakub Wolny, Dawid Kubacki wówczas trzeci, ale w niedzielę już ten bardziej doświadczony z Polaków, trzydziestojednoletni Kubacki, był nie do powstrzymania.
No i cieszymy się, że tak udanie rozpoczyna się dla nas to lato ze skokami narciarskimi, bo przecież to jest wstęp do sezonu zimowego, a ten sezon zimowy będzie sezonem olimpijskim, w lutym igrzyska w Pekinie. No i tam także będziemy trzymać kciuki za polskich skoczków, za biało-czerwonych i liczyć na ich udany występ. Trochę przedłużyła się tutaj ta ceremonia, bo dość długo tam sędziowie mierzyli, sprawdzali jeszcze Dawida Kubackiego, ale wszystko było w porządku. No i nasz mistrz nieco się spóźnił, ale dotarł tutaj na tę dekorację. Za chwilę wysłuchamy Mazurka Dąbrowskiego. Przepraszamy widzów programu pierwszego, którzy czekają na wiadomości. Te troszeczkę się opóźnią zaraz po Mazurku Dąbrowskiego, po naszym hymnie narodowym. Po zakończeniu tej ceremonii dekoracji widzów programu pierwszego zapraszamy na wiadomości.